Że będziesz miała co?
Dzieci kurde.
Dzieci kolczaste, o.
Dawaj, idziemy.
Bo ja się ja pierdolę zajebana.
Szymon chce z tobą gadać.
Dawaj ją szmatę. Daj ją. Halo? Mama? Tata pierdoli się z inną. Mamy przekazać, że... Co? Ze świnią? Ale on ciebie kocha, ale pierdoli się z inną. Świnia jebana. Powiedział, że mi da stówę, jak nie będę nic mówić, ale nie mów mu nic, że mówiłem. To ci wypierdolę w kakao. Mama? Mama! Nie ma go. Pierdoli się. Y, Chce pani y, Mateusza Kołodzieja? O ja pierdolę, aż mi w ucho pękło. Nie ma go. Lucha się też.
Szymon, teraz Steven.
Ale proszę, mamo, proszę pani, mamo, proszę pani. Rozłączę się dziwko i wam nie będę cię ruchać.
Ej, to coś dziwnego?